Zenek Martyniuk, ikona polskiej muzyki disco polo, z pewnością nie ma spokojnej posady. Jego nieprzerwana kariera i liczne koncerty sprawiają, że sezon letni to czas prawdziwego szaleństwa. Wciąż stawiając czoła oczekiwaniom fanów, wokalista zespołu Akcent rzadko znajduje czas na domowe obowiązki, które w znacznym stopniu spoczywają na jego żonie, Danucie. Kobieta przez lata przywykła do jego nieobecności. Jednak zdarzają się chwile, w których brakuje jej męża bardziej niż kiedykolwiek. W niedawno opublikowanym wywiadzie Danuta podzieliła się zaskakującą historią, która przyprawiła ją o dreszcze. W ich domu miała miejsce niejedna próba włamania, co było dla niej niezwykle stresującym doświadczeniem. 3 razy próbowano nas okraść. To wydarzyło się prawie 20 lat temu, kiedy wprowadziliśmy się do naszego nowego domu, wspomina. W jednym z tych nieprzyjemnych incydentów Danuta zdradziła, że czuła się, jakby była we śnie. Ktoś przeszukiwał dół, a ja spałam. Miałam wrażenie, że mogły być użyte jakieś środki nasenne, bo nie usłyszałam absolutnie nic, relacjonowała. Dopiero rano obudziła ją sąsiadka, która zapukała do drzwi. Kiedy zszedłam, usłyszałam o włamaniach w okolicy. Wtedy zobaczyłam, że moja torebka, która stała na wiatrołapie, była zniszczona. Wszędzie po domach były otwarte szafki, w salonie, w kuchni. Sprawa wyglądała naprawdę źle, mówiła kobieta, dodając, że na szczęście udało się złapać sprawców. Martyniukowie na co dzień mieszkają w Białymstoku, ale w ich życiu jest również miejsce na wyciszenie i relaks w klimatycznej letniskowej posiadłości w Białowieży. Niestety, nawet to malownicze miejsce nie ustrzegło się przed chęcią włamywaczy. Danuta opowiada o incydencie z alarmem, który zadziałał w najgorszym możliwym momencie. Sąsiadka zadzwoniła, by upewnić się, czy alarm nie włączył się przez burzę. To wydało mi się podejrzane, bo nigdy wcześniej nie zdarzyło się coś podobnego. Natychmiast wstałam i ruszyłam z Białegostoku, podczas gdy mąż sąsiadki z innymi mieszkańcami poszedł sprawdzić, co się wydarzyło, relacjonowała. Okazało się, że włamywacze próbowali dostać się do ich domku przez okna tarasowe, nie bojąc się nawet alarmu. Po tej trzeciej próbie włamania Martyniukowie zainwestowali w nowoczesny system zabezpieczeń, instalując kamery i czujniki alarmowe na zapobiegliwość. Te nieprzyjemne doświadczenia wywarły wpływ na życie Zenka i Danuty, którzy musieli nauczyć się radzić sobie z zagrożeniami, ale także docenili znaczenie bezpieczeństwa w swoim życiu. W tak dynamicznych czasach, w których żyją, nie tylko kariera, ale też spokojne życie rodzinne jest dla nich niezwykle ważne.